Szanowni Państwo, proszę nie odchodzić za daleko. Zaraz ruszamy z dzisiejszym piłkarskim spektaklem. Witamy Państwa serdecznie. Nie będę ukrywał, że trochę czekałem na ten mecz. Miejmy nadzieję, że poziom widowiska nie zawiedzie i będzie o czym rozmawiać. Ze stanowiska komentatorskiego witają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Nasza ekstraklasa ma swój niezaprzeczalny urok i koloryt, więc zapraszamy. Zobaczymy, czy mecz zdoła jeszcze bardziej rozgrzać atmosferę na trybunach. Nie będzie to łatwe zadanie.
Mam przeczucie, że dzisiaj nie będzie.
Czy trafi do siatki? Dobre teraz zachowanie między słupkami. I teraz przed nami jedenastka gospodarzy. Ciągle utrzymują się przy piłce, mogą to rozegrać na różne sposoby. Czy wykorzysta tę okazję? Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. Cóż, była tu szansa bramkowa. Była i się zmyła. Oto skład, na który zdecydował się trener gości. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. W tym sezonie zupełnie nie idzie im gra na wyjazdach. Na gościnnych występach to najsłabsza ekipa w lidze.
Jakby przed sezonem ktoś powiedział, że na tym etapie zespół będzie mieć na koncie tylko jedno zwycięstwo, to nikt by mu nie uwierzył. Muszą w końcu zacząć wygrywać.
Dobrze się zastawia, utrzymuje się przy piłce. Dobrze się tu teraz zastawia. Co za interwencja!
Kowalczyk. Filip Starzyński. Musi trafić! Nie ma! Za wysoko! Ale brawa za ten strzał. Oj, wtopa. Czy to będzie kosztowny błąd? Wypieszczone podanie. O, zupełnie zepsute zagranie. Piłka raczej jego trafiła w głowę niż on trafił piłkę. Tracą piłkę gracze Radomiaka. Rozwija się akcja. Bramka już blisko. Ciekawe, jak rozwiążą ten atak. Wywalczyli rzut rożny. Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. Co za interwencja! Jak on to wyciągnął?
No, rywal już zdążył unieść ręce. Wszyscy tu byli przekonani, że to wpadnie.
Odbiór w ataku. Pachnie tu golem. Ale bramkarz teraz bardzo dobrze.
Co za parada. Świetnie się teraz zachował golkiper. Rywale już myśleli, że obejmą prowadzenie.
Ależ tutaj kapitalny blok. Kowalczyk. Obiecująca akcja, ale czy rozwinie się w coś konkretnego? Posyła piłkę w szesnastkę. Dobrze zablokowana ta wrzutka, ale muszą pozbyć się piłki. Dobrze się ustawiają, rywalom trudno rozegrać akcję. Znów są przy piłce.
W ostatnich piętnastu minutach gra przebiega pod dyktando miejscowych. Wciąż remisują, ale przy takiej postawie nie zdziwię się, jeśli zmiana wyniku okaże się tylko kwestią czasu.
Wciąż utrzymuje się remis. Spokojnie budują akcję. Szansa! Czy przełamie impas? I udało się zablokować. Teraz przed szansą. Obronił, ale wciąż niebezpiecznie. I po akcji, jak się okazuje. Filip Starzyński. Łatwa strata, szkoda. Mogą teraz skontrować, mają dobre opcje. Wciąż prowadzi piłkę. Interwencja najwyższej klasy. Akcja rywala skasowana. Brawo, ratuje tym blokiem drużynę. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. I zaczynamy już drugą połowę. Miejmy nadzieję, że oba zespoły z nową werwą ruszą do gry. Na tablicy wyników remis. Rzut rożny i okazja do tego, by objąć prowadzenie.
Wreszcie okazja, aby objąć prowadzenie. Słychać, że docenili to kibice. Teraz tylko nie zmarnować szansy.
Zawodnicy Radomiaka przesuwają grę do przodu. Popatrzmy. Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki. Kowalczyk.
Indywidualna akcja. Może być ciekawie. Ryzykowne wejście, ale opłaciło się. No proszę, wytrzymuje tę fizyczną presję. Wciąż mamy remis, a oni cierpliwie szukają okazji. Mogą tu teraz groźnie skontrować. Wyglądało to nieźle, ale jednak nie tym razem. Strata piłki i szansy. Może teraz ruszyć skrzydłem, zagrozić defensywie. Ale chwila, bo mamy przecięte podanie w tercji obronnej rywala. Czy będzie zagrożenie? Starzyński. Niezły pomysł na akcję, ale ostatecznie górą wyszli z tego obrońcy. Starzyński. Błąd. Tracą piłkę. Próbuje teraz szczęścia. Łatwo to broni teraz. Kowalczyk. Jacob. Ładne minięcie. Kolejna przeszkoda pokonana. Nie może chybić. I proszę, bramkarz był na miejscu. Chwila oddechu. Obydwie drużyny decydują się na przeprowadzenie zmiany. Obrońca wyjaśnia sytuację. Oddala zagrożenie.
Świetna teraz gra we własnym polu karnym. Mają teraz szansę na kontratak. I tracą piłkę. Dobrze zapowiadający się kontratak nie przyniósł im korzyści. Filip Starzyński przy piłce. Uwaga, będą prowadzić! No w końcu udało się przełamać niemoc strzelecką.
Oby wreszcie rozwiązał się worek z bramkami, chociaż czasu już coraz mniej, ale jeszcze parę okazji pewnie będzie. W powtórce widzimy raz jeszcze to znakomite podanie, które otworzyło drogę do bramki. Chyba trudno o lepszą sytuację, choć przy okazjach sam na sam czasem niełatwo zdecydować, czy lepiej postawić na siłę, czy technikę. W tym wypadku udało się mocnym strzałem umieścić piłkę w siatce.
Do końca nie zostało wiele i ten gol może rozstrzygnąć o wyniku. Przegrywają jednym golem, a koniec blisko. Może teraz uda się coś wcisnąć. Zagranie w pole karne i nic z tego nie będzie. Dobra interwencja. Strzela teraz! I spokojnie broni to bramkarz. Sadlok. Starzyński. Poradził sobie, minął z wodem. To powinien być gol! Nie ma gola! Mógł teraz podwyższyć prowadzenie, ale chyba myślami już był w szatni.
Tak, oby to rozkojarzenie się na nich nie zemściło.